Dobry wieczór i dzień dobry wszystkim Państwu, którzy oglądacie mnie wieczorem lub w ciągu dnia. Życzę wszystkiego najlepszego. Dzisiaj troszeczkę jest, nie domagam, no muszę się wytłumaczyć, że się opiłem kawy, herbaty, no i troszeczkę mnie zgięło. No oczywiście wyszedł ze mnie cały hipokryta, gdybym nie powiedział Państwu, że i alkoholu w tym też troszeczkę było. Ja wiem, troszeczkę to nie wypada, nasi cenzorzy mogą tego nie zaakceptować, ale ja mam trochę na ten temat do powiedzenia. To są takie chwile, jest już nam tak dobrze, ja, ja, ja powiem z mojego punktu widzenia, jest już nam tak dobrze, że no chcielibyśmy jeszcze przedobrzyć. To jest ta natura takiego, nie wiem, jakiegoś pędu niepowstrzymanego. No więc cóż, i tu sobie wlejemy troszeczkę alkoholu i zaczynamy brylować. Ja wiem, ci z Państwa, którzy przeszli cierpienie alkoholowe, te wszystkie odwyki, te wszystkie upadki, tak bolesne, tak brzemienne w skutkach utraty człowieczeństwa już nawet, powiem, te wszystkie rozwody, te rozpady. Ktoś kiedyś powiedział i nawet napisał w internecie taką rzecz, że alkohol rozwiązuje przyjaźnie, małżeństwa, relacje rodzinne, ale nie rozwiązuje jednej rzeczy, problemów. Dużo w tym prawdy, a mimo to idziemy jak ćmy do światła i tak już blisko jesteśmy tego światła, żeby osiągnąć ten oczekiwany orgazm. W pewnym momencie światło nas chwyta i spala tę ćmę, a ona już nawet nie wie, czy miała ten orgazm, czy nie, czy jej się coś tam śniło. Jakże trudno jest wniknąć w to, co y, Mogłyby sobie wyobrazić te ćmy wpadające w ogień. Niemniej powiem Państwu jedną rzecz, taką troszeczkę rozmemłany dzisiaj jestem, ale chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy, o miłości. Jakże to jest ważne, żeby mieć miłość przede wszystkim do Pana Boga, do Najświętszej Marii Panny i do każdego napotkanego człowieka. To jest, to jest, to jest niesamowicie trudne. Nam się wydaje, no tak, jestem, prawda, ochrzczonym katolikiem, chodzę do kościoła, ale czy każdy z nas, czy wielu z nas, czy niewielu z nas zdało sobie sprawę jedną rzecz, czym jest katolicyzm? To jest po prostu objawienie miłości, czego nie miały żadne inne religie. Trochę powtarzam za księdzem profesorem Tadeuszem Guzem, którego rekolekcje odbyły się dzisiaj w naszym kościele, kościele świętego Antoniego w Oakville. Wysłuchaliśmy naprawdę takiego głębokiego, dającego dużo do myślenia kazania, kazania o miłości. Nachyliłem się nad swoją żoną i powiedziałem, wiesz, Ala, szkoda, że tu nie ma Zbyszka. Mamuśka spojrzała na mnie, facet. No, Zbyszek ma swoje życie, ma swoje sprawy i tak to jest. Ale co jest pięknego? Już na zakończenie mojego glimglania, ponieważ jestem pod wpływem, no, jestem zatoksykowany. Kto to kiedyś słyszał? No, normalnie mówili, no facet sobie dziobnął parę piw, doprawił, prawda, trzyma koniakami plus panie e, reslingiem, pół butelki wypił tak duszkiem i nawet nie beknął. Taki porządny facet. Proszę Państwa, chciałem tylko powiedzieć, co tam? Bądźmy szczerzy wobec samych siebie, a miłość resztę wypełni. Tak nam dopomóż Bóg. Trochę mówię jak nawiedzony klecha, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dojść do takiego momentu, że przygotuję się do swojej śmierci i powiem: Panie Boże, może dzisiejszej nocy mnie zabierzesz, albo nie wiem, kiedy Ci będzie wygodnie.
Ale żeby mieć przekonanie, że niech będzie wola Twoja. I proszę Państwa, na tym chyba zakończę swoje glimglanie, takie może trochę obrazoburcze, takie niespełna składne, ale to, to jest to, co z, z serca płynie. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę zdrowych, wesołych świąt, żebyście Państwo żyli w szczęściu, a przede wszystkim miłości. I to by było na tyle. Bóg zapłać.